Przyjeżdżam tutaj do matki, bo pochodzę, jak pewnie wiecie, z Ozimka. No i łapie mnie tu taka zwykła choroba, czyli zapalenie wyrostka robaczkowego. No i idę tutaj na, na zabieg usunięcia tego wyrostka do szpitala. Wtedy jeszcze jest doktor Juros ordynatorem, zdaje się, tego szpitala. No to wykonują ten zabieg dość sprawnie, bo z powikłaniami był. No tak myślę, co w tym Ozimku zostawić, bo tak jak wam mówiłem z księdzem Kałużą, od momentu, od początku mojej działalności gospodarczej wspierałem rozbudowę tego szpitala. To był dziewięćdziesiąty drugi, trzeci, czwarty, piąty rok. No to zrobiłem im nową tutaj salę operacyjną, wybudowałem. A ponieważ to był etap taki szpitala, gdzie przyszła już taka pani z Jeleniej Góry, która była dyrektorem tego szpitala i pomalutku go rozkładała na elementy pierwsze, to oddział chirurgiczny miał subkonto, na które to subkonto można było wpłacać różnego typu darowizny i te pieniądze nie były zajmowane na przykład przez komornika w związku z licznymi długami, jakie szpital miał ozimecki. No więc zrobiłem tę salę operacyjną, ale myślę, nie ma tu jeszcze dobrej karetki, to kupiłem nowego Ulelka Volkswagena L T. Ten Volkswagen niewiele kosztował, on kosztował sto czterdzieści tysięcy złotych w dwa tysiące trzecim roku, a wyposażenie do tego Volkswagena kosztowało prawie trzy te Volkswageny, bo tam i respirator był, i defibrylator, bardzo mocno był wyposażony ten samochód. Co zrobiono z, mojej, z moim szpitalem, w pewnym sensie z moim szpitalem, z naszym szpitalem i z tą karetką reanimacyjną, która dobrze gdyby była w Ozimku, prawda? Czekamy na jakąkolwiek pomoc Opola tutaj. Proszę Państwa, nowy samochód zaprowadzono do Lelka na serwis, na wymianę oleju w ramach gwarancji, wymianę klocków hamulcowych, czegoś tam jeszcze. Rachunek trzy tysiące trzysta złotych. Nie zapłacił za to szpital ozimecki, więc Lelek poszedł do sądu opolskiego, dostał nakaz zapłaty, no i poszedł z nim do komornika. Ka- karetkę sprzedano w licytacji komorniczej, wartość z, wyposa- z wyposażeniem około czterysta tysięcy złotych za trzydzieści jeden tysięcy złotych. Kto ją kupił? No kupił ją ten, kto dzisiaj ma ten szpital. Jeździ we Wrocławiu moja karetka do dzisiaj. Tak wyglądało w wielkim skrócie rozebranie szpitala w Ozimku. Dekomunizacja, o której mówię, czyli ci ludzie wszyscy, którzy się umocowali, te wielkie nasze lokalne nazwiska, które się umocowały tutaj z czerwonymi mordami, z komunistami e, opolskimi, bo tak należy o tym mówić. Przychodzi rok dwa tysiące drugi, jednoosobowa spółka Skarbu Państwa, Huta Małapanew, e, ogłasza w marcu upadłość. Jeden z sędziów e, opolskich, notabene brat siostry, e, męża pan, e, pani, e, pani Jakubowskiej, wyznacza syndyka. Co syndyk robi z Hutą Małapanew w Ozimku? Sprzedaje ją gwarantowi.
Gwarant, kupując hutę Małapanew w Ozimku, nigdy do Skarbu Państwa nie zapłacił ustalonej ceny. Nie miał pieniędzy na to po prostu. Pomalutku, kroczek po kroczku sprzedawał hutę w małych kawałkach i za środki uzyskiwane ze sprzedaży tej huty dopiero wpłacał należność z tytułu kwoty, którą wylicytował u syndyka. No, ale zaczęło się robić tak, że przy, chociażby na podstawie moich działań, że się Centralne Biuro Antykorupcyjne sprawie zaczę-, zaczęło przy, przy, przyglądać, no to wymyślono fortel. No, huta tam w bardzo małym zakresie nadal pracuje i nie ma skąd skupować złomu, który jest niezbędny do produkcji tego, czym się dziś zajmuje. No to wyszukano tu lokalnego biznesmena, takiego z Grodźca, grubego Józka, i za bezcen mu tu sru pomału Bomblowi sprzedają po kawałku. Teraz jaka jest socjotechnika tego? Bombel kupuje za złotówkę z vatem kolejny kawałek huty, wycina złom, sprzedaje go komu? Do huty. Słuchajcie, kwoty wystawiane przez Bombla, y, za sprzedaż tego złomu, jednorazowe kwoty są wyższe niż gwarant sprzedał mu całe nieruchomości. Te, gdzie była przychodnia przy pierwszej bramie, modelarnia i całe te kolejne kawałki, które on na cicho co miesiąc, co dwa kupuje. Wy tu mieszkacie, pokończyliście szkoły związane z hutnictwem, niektórzy z was, no niektórzy są po studiach, ale warto byłoby tej sprawie się przyjrzeć na tyle, żeby to zblokować. Bo tu jeszcze pracuje pięćset czy siedemset osób, no pensje dostają głodowe, nie dość, że głodowe, to wypłacane <clears throat> w ratach cotygodniowych, bo tak słyszałem, że tu jest. No a robi na was kasę jakiś chłopek roztropek z Grodźca. No. I teraz znowu, przecież ja zacząłem wam opowiadać o dekomunizacji, co, co to ma wspólnego. No jakbyśmy się przyjrzeli wszystkim podmiotom zamieszanym w tą kwestię, w tę kwestię, no to wam wyjdzie, że to są ludzie związani z S L D. Jak jeden mąż. Nie ma obcej osoby. Kto ma szpital w Ozimku, zajrzyjcie w K R S. Stara esbecja, skąd to, jak to może się zweryfikować? Bo każdy może powiedzieć esbecja. No wejdźcie w K R S szpitala, to jest spółka wrocławska, wyciągnijcie na, nazwiska zarządu, wrzućcie je do I P N-u czy po liście Wi-, Wildsteina i wam te czuszki powyskakują. Kto jest członkiem zarządu, yy, wrocławskiej firmy medycznej? No doktor Juros. A dzisiaj idziecie tutaj i żeby podstawowe badanie wykonać szybko, trzeba zapłacić pięćdziesiąt siedemdziesiąt złotych za głupie E K G czy pobranie krwi. Nie na fundusz, a na fundusz trzeba chwilę poczekać, nie?
Kto się wzbogaca na hucie Małapanew? No jakiś naprawdę chłopek rozkropek, który jest słupem, bierze ogromne pieniądze i tymi pieniędzmi się działkuje. I to są rzeczy bardzo łatwe do, do udowodnienia. Tylko jeśli nie będzie lokalnego, tylko jeśli zgaśnie lokalne przyzwolenie na to, przytakiwanie takiej sytuacji, no to może się coś zmieni, bo, bo tu jest jeszcze co ratować. Huta oczywiście była skazana na zagładę, bo nie miała technologii. Ta, ta technologia, którą huta dysponowała, była nierentowna, no ale słuchajcie, no to był zakład pracy, który póki co żywił kilka tu okolicznych miast. Wieluń, Dobrodzień, Praszkę, Ozimek, Starą Wschodnię, Nową Wschodnię, tyle ludzi pracowało. Można było na, na kanwie, chociażby na, te, na fundamentach tej huty zrobić coś fajnego, a nie sprzedać ją i dziś ją rozkradać dalej, bo ten proces potrwa jeszcze. Przeliczcie sobie, w hucie w tej chwili jest jeszcze około cztery i pół miliarda ton stali. W postaci tych różnych już dzisiaj szczępów, które możemy patrzeć. No to są ogromne pieniądze. Kto je zainkasuje? Jakiś Bombel z Grodźca. No. Jakiś Bombel z Grodźca, który układ, z układem się rozliczy pod stołem i tyle, nie? Powinniście, ten, kto ma z was dojście, słuchajcie, do jakichś lokalnych mediów, to opolskich i, i do ludzi starszych, do waszych rodziców, powinniście to nagłośnić. To są fakty. Jak tego faceta dzisiaj liczę, że on jest warty jakieś dwieście trzydzieści milionów złotych. Chłop, który niedawno miał dwa konie, nie? Także na tym polega dekomunizacja. Pozbycie się tych ludzi z przestrzeni publicznej jest punktem wyjścia do czegokolwiek, czy to w skali